Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Maget. Witam Was w kolejnym filmie związanym z World of Warships. Dzisiaj zrobimy sobie szybki przegląd drzewkowych niszczycieli francuskich, które pojawią się już lada moment w grze, także żebyście mieli tutaj wgląd mniej więcej w statystyki tych okrętów. One oczywiście są jeszcze w wersjach testowych, ale mam nadzieję, że dużym zmianom już raczej nie ulegną. To już jest któraś sesja testowa, także tutaj już raczej dużych zmian nie będzie, więc no liczę na to, że po prostu te parametry, które Wam w tej chwili podam, będą aktualne w momencie wyjścia tej aktualizacji. Zaczniemy sobie od dwójeczki, przelecimy tylko szybko parametry. Ja Wam pokażę, na jakim kapitanie są u mnie te niszczyciele. Tak to wygląda u mnie, jeżeli chodzi o francuskie dedeki. I na tym kapitanie będziemy sobie omawiać każdy ten niszczyciel. To chyba jest ten sam układ? Tak, to jest to samo. Także zaczniemy sobie od dwójeczki, omówimy sobie parametry okrętu. Więc tak, punkty wytrzymałości 8300, główna artyleria to są trzy pojedyncze działa kalibru 100 mm, 9,8 km zasięgu. Wyrzutnie torpedowe mamy dwie podwójne, czyli mamy aż 4 torpedy w salwie, ale to tier drugi, więc wiadomo. Zasięg torped wynosi 6 km. Z kamuflażem, z perkiem wykrywalność okrętu wynosi 5,2 km, także mamy zapas torpedowania. Torpedy 57 węzłów. Także tak to wygląda na tierze drugim. Tu raczej na tym tierze nie będziemy spędzać dużo czasu, więc od razu przechodzimy sobie na trójeczkę. Przerzucam kapitana, żeby mieć podgląd i lecimy z parametrami. Tu już mamy 11900 punkty wytrzymałości, 4 pojedyncze wieże kalibru 100 mm, 9,5 km zasięgu. Przeładowanie tych dział wynosi 5,4 sekundy, oczywiście z podstawowym treningiem. Torpedy dosyć podobne, tyle że tutaj mamy dwie potrójne wyrzutnie, 6 km zasięgu, 57 węzłów. Obrona przeciwlotnicza praktycznie nieistniejąca, 34 węzły, 530 promień skrętu, wykrywalność 5,8. Także mamy te 200 metrów na torpedowanie z niewidki, no ale na tych tierach raczej będziemy robili przyłożenia, bo nikt nas nie będzie w stanie tak szybko ściągnąć. Tier czwarty. Ja tych nazw nie będę wymawiał, bo nie mam pojęcia w ogóle o języku francuskim, także nie będę tutaj przeinaczał, będę po prostu operował numerami tierów, żeby tutaj nie kaleczyć. Moduły jeszcze sprawdźmy sobie tutaj amunicja i sprzęt. Tutaj unikalną cechą francuskich niszczycieli będzie dostęp do przyspieszacza przeładowania artylerii głównej. Coś takiego jak ma Jean Bart, jak mają krążowniki wyższych tierów. Tutaj zaczyna się to dopiero od tieru szóstego. Niższe tiery tego nie posiadają.
Także omówmy sobie jeszcze tutaj parametry czwóreczki. 13 100, 4 pojedyncze działa kalibru już większego 130 mm, zasięg 11,8, przeładowanie 5,4, więc tak samo. Torpedy mamy już tutaj nieco dłuższe, bo 9 km, 60 węzłów, dwie potrójne wyrzutnie. Obrona przeciwlotnicza też bardzo nisko oceniona, bo na 6. Już tutaj nie będę się zagłębiał w te rzeczy, bo mnie to nie interesuje. No, przeciwlotnicze do dedeki będziemy sprawdzać wyżej, dopiero jak tych lotni będzie więcej. Prędkość maksymalna 33. Mamy oczywiście doładowanie silnika, które nam tu zwiększa moc tego silnika o procent aż 20 i przy czym większość okrętów, które Wam tu pokazuję, nie mają założonych sygnałów, więc też nie ma tego sygnału, który tam o te 3 czy 5% zwiększa nam prędkość maksymalną. Wykrywalność 6 km z powierzchni i 2,4 z powietrza, także tak to wygląda i torpedy, przypominam, 9 km, więc tu już można coś nimi próbować robić, no tylko że jest ich bardzo malutko. Tier 5, przerzucamy kapciucha i omawiamy dalej. Tutaj mamy tak, już 18 350, główna artyleria już tutaj się robi ciekawsza, bo mamy 5 pojedynczych dział kalibru 130, przeładowanie tych dział to jest 5,9, zasięg 12,1. Można oczywiście wydłużyć, jeżeli damy zaawansowany trening strzelecki, czy tam artyleryjski. Trajektoria tych pocisków też nie jest zła, więc nie będzie dużych problemów z tym, żeby na dużym dystansie trafić. Nie będzie to takie strzelanie jak na dedekach amerykańskich. Bardziej bym się skłaniał ku trajektorii niemieckiej, aż radziecka to może nie, ale no, nie strzela się tym źle. Torpedy, ten sam chyba setup co wcześniej. Dwie potrójne wyrzutnie, 9 km 60 węzłów. Obrona przeciwlotnicza na 7 tylko, więc słabo. 35,5 węzła, plus 20% z dopałki, plus 5% ze szmatki, 6,3 wykrywalność z powierzchni i 3,1 z powietrza. Sirocco to premka, więc tutaj tego okrętu nie będziemy omawiać. Nie wiem, kiedy on będzie dostępny, w jakiej formie, czy to będzie jakoś grindowalne, czy jako nagroda, czy po prostu do kupienia. No ale pominimy, bo on jest bardzo porównywalny do tego, co mamy w drzewku. Tier 6 to jest, tak jak wspominałem, pierwszy niszczyciel z dostępem do przyspieszacza przeładowania artylerii głównej. Już sobie tutaj omawiamy parametry. Zerkniemy jeszcze na ten przyspieszacz, ile on tam działa. Mamy 5 ładunków, o połowę nam skraca czas przeładowania głównej artylerii, a ten czas wynosi tutaj 4,7, więc dosyć szybko będziemy pruć. Przez 15 sekund działa, przeładowuje się 100 sekund, no i dopałeczka też 20%.
Punkty wytrzymałości 19 300, 5 pojedynczych 139 na 13 km strzelających. Torpedy to samo, dwie potrójne wyrzutnie, 9 km zasięgu, 60 węzłów. Wykrywalność tutaj nas jeszcze ciekawi 6,8, także już się robi sporo, bo od szóstego tieru to już nie są typowe niszczyciele, tak jak to było niżej, to są już takie, tak jak właśnie oglądałem sobie ostatni dziennik deweloperów, to są, nie wiem jak to nazwać po polsku, no takie niszczyciele frontowe w zasadzie, pewnie ktoś mnie tam wyśmieje, że jakaś zła nazwa, ale takie po prostu niszczyciele wiodące, takie prowadzące, może tak jakoś to by się nadawało nazywać. Także tutaj już większa wykrywalność, no i większa liczba dział też się z tym wiąże. 6-8 km dosyć podobne to jest do tego, co mamy tutaj, nawet w zasadzie bardzo podobne do Eagle'a, czyli Gepard. Eagle też ma przeładowanie? Nie, Eagle ma dym. Także tutaj troszeczkę inny gameplay. Tu widzicie, pozakładane mamy szmaty, więc zerkniemy sobie jeszcze na szansę na pożar, na podpalenie tutaj. 12%, więc dosyć sporo jak na DDK. Perk jest? Jest perk. Także dlatego aż tak duża szansa. No i tutaj już wyglądają te parametry następująco. Przechodzimy na siódemkę. Jak widzicie, nie dysponuję w tej chwili w swoim porcie niszczycielem tieru 10 i ten gameplay, który Wam pokazywałem jakiś czas temu na kanale, już jest nieaktualny, bo tam się pozmieniało dosyć sporo. Na pewno został zmieniony zasięg wykrycia, więc okręt jest dużo bardziej wykrywalny niż był w tamtym momencie nagrywania tego materiału. Siódemeczka. 20,5 tysiąca HP, 5 pojedynczych 139, 13 km, szansa na pożar 11%, ale tutaj nie ma sygnału, więc można dołożyć ten 1%. 8-kilometrowe torpedy, 68 węzłów, czyli bardzo szybkie, jak widzicie. Tutaj układ tych torped jest 3x3, więc tutaj już widzicie jest inaczej. Mamy dwie wyrzutnie na burtach i jedna umieszczona centralnie, więc jeżeli się zdążymy obrócić, no to zawsze możemy jeszcze jedną tutaj salwę trzech torped sobie wypuścić. Obrona przeciwlotnicza też dosyć nisko oceniona, 10 punktów, 36 węzłów prędkości okrętu, 670 promień skrętu, 3,2 przestawienie steru, 6,6 z wykrycie z powierzchni, 3,9 z powietrza, a torpedy mamy ósemki, także tu jeszcze jesteśmy w stanie torpedować sobie z niewidki. Tier 8. Uzbrojenie identyczne, 5 pojedynczych 139, 13 km, szansa na pożar tutaj wynosi 13%, są pozakładane sygnały. Wyrzutnie torpedowe podobnie, 3x3, 8 km, 75 węzłów, więc te torpedy są bardzo szybkie. Co więcej, 44,8 węzła, także tu już mamy konkretne prędkości, tu już się robi ciekawie. Plus do tego dajmy jeszcze 20%, 700 metrów promień skrętu, 2,1 przestawienie steru, Ale już coraz większa wykrywalność, 7,1 km z powierzchni, 3,7 z powietrza. Torpedy ósemki, więc no jeszcze troszeczkę tego zapasu nam tutaj zostaje. No i tier 9 sobie zobaczymy. Niestety dziesiątki, jak już wspominałem, nie mam. Nie wiem, czy jeszcze będę miał ją dostępną przed wejściem linii, ale zapewne będzie to również rozwiązywane w podobny sposób jak ostatnio, czyli najpierw dostępne z pudełek tiery jakieś tam chyba od piątki do siódemki bodajże, albo ósemki nawet, i pozostałe dopiero okręty wejdą w kolejnej aktualizacji. Także w tej chwili mamy obecną aktualizację. Na koniec miesiąca wejdą nam te wczesne dostępy do 8 tieru i za 2 miesiące całe drzewko nam się pojawi. Jak wygląda Magador, moi drodzy? Tutaj mamy również podobnie 5 przeładowań tego boosta do przeładowania. Jeżeli chodzi o moduły, to w tej chwili to mnie wygląda tak. Oczywiście można tą wykrywalność tutaj zmniejszyć. Tutaj też jest, widzicie, przestawienie steru. Jeżeli chcecie, to tutaj zobaczymy sobie, o ile się zmieni to. I teraz mamy wykrywalność na poziomie 6,4. Przy czym uważam, że to są dedeki do grania w ruchu i strzelania w tym ruchu, bo no nie ma dymu, więc trzeba się z tym liczyć. Ale jeżeli chcecie grać nimi w taki sposób bardziej jako łowca dedeków, no to wydaje mi się, że to będzie lepsza opcja. Założyć kamo, podpłynąć bliżej, odpalić sobie wtedy przyspieszacz do przeładowania i gościa mielimy bardzo szybko wtedy, taki dedek schodzi. No ale trzeba się liczyć z tym, że już jesteśmy blisko przeciwnika, możemy szybko zejść, ale wtedy prędkość nam tutaj troszeczkę ratuje skórę. Przy czym ja uważam, że lepiej mieć większe możliwości manewrowe i trzymać bezpieczniejszy dystans. To nie są dedeki do walki o kapa, bo kamo nie jest najlepsze. 6,4 na 8 tierze to jest sporo. Także przejdźmy jeszcze sobie na dziewiątkę. Tutaj również Wam pokazywałem, że nie mam modułu na kamuflaż. Nie Le Terribla, kurde, Magadora chciałem. I tutaj parametry okrętu 23 350, oczywiście z perkiem. 4 podwójne 139, więc mamy tych działek aż 8 tutaj. Przeładowanie trwa 7,2 sekundy, więc dosyć długo. Zasięg ognia 14,8. Tutaj jeszcze spojrzymy na moduły. Tak, tutaj jest wydłużony ten zasięg. Można skrócić to czas przeładowania tym modułem.
I w tej chwili zasięg nam spada na 12,8, ale przeładowanie mamy 6,3. No może nie jest jakaś kolosalna różnica, przy czym ja wolę grać jednak tutaj na tym module do przestawienia steru, żeby trzymać dystans i nie dać się trafić. No i tutaj mieć zasięg, żeby też również ten dystans mieć nieco większy, większą możliwość ostrzału przeciwnika. Wyrzutnie torpedowe. Tutaj również mamy już inaczej usytuowane. Mamy dwie na burtach potrójne i tutaj mamy dwie podwójne też na burtach. Także jeszcze tutaj spojrzę sobie, jak ma ósemka. Tak, tutaj są trzy potrójne wyrzutnie. Dwie na burtach, jedna centralnie. Tutaj na dziewiątce mamy na burtę 3 i 2. Po drugiej stronie też to samo. Przy czym wydaje mi się, że dycha ma chyba dwie potrójne wyrzutnie na burtę, więc mamy tych torped sporo. Torpedy mają zasięg 8 km, 75 węzłów, bardzo szybkie torpedy, więc można nimi sporo namieszać. Ale w takiej konfiguracji, w jakiej widzicie, to mam tutaj zasięg wykrycia 7,9. Jeszcze założę dla porównania ten kamuflaż. Na 7,1 nam spada, więc no nie jest ten zapas torpedowania z niewidki duży, 900 metrów, ale to jednak już jest, można wykręcić, bo promień skrętu wynosi tutaj 730, 45,7 węzła, maksymalna prędkość, oczywiście z kamo, przepraszam, z sygnałem. No i tutaj mamy 3,5 km wykrycia z powietrza. Torpedy 8-kilometrowe, damage tych torped wynosi 18 400, także tak to mniej więcej wygląda. Dziesiątka dosyć porównywalna do dziewiątki, no ale wiadomo, troszeczkę inaczej tam te torpedy się rozkładają. Mamy dwie potrójne wyrzutnie, ale liczę, że już nie będzie jakichś tam poważnych zmian w tych okrętach, także postarałem się tutaj Wam nakreślić, czym te okręty się charakteryzują. Jak już wspomniałem, można nimi grać bardziej pod kamo, wtedy podchodzimy bliżej kapów i walczymy z dedekami. Dzięki boostowi do przeładowania, który mamy dostępny od tieru 6, możemy te dedeki dosyć szybko mielić, albo gramy właśnie na dystans i palimy przeciwnika, czy to krążowniki, czy pancerniki. Można oczywiście zaryzykować jakieś rajdy tam na blisko, no ale wtedy jesteśmy widoczni z większej odległości, więc lepiej, żeby ktoś po prostu płynął przed nami, te dedeki takie z dobrym kamo nam wyświecił i wtedy my możemy mu działać jako wsparcie ogniowe. W takiej konfiguracji też będą te dedeki skuteczne. Bardzo szybkie torpedy, 75 węzłów, 8 km, także to jest coś, co naprawdę ciężko wyminąć. Można nimi sporo namieszać. Także no cóż, w tym materiale to już będzie chyba wszystko, także do usłyszenia i na razie.